Dzisiejszą trzecią edycję kampanii Uzależnia mnie tylko sport uważamy za otwartą.
Gotowi? Do startu? Start!
Już po raz trzeci samorząd województwa wielkopolskiego zaprosił wszystkich mieszkańców regionu do udziału w kampanii sportowo-edukacyjnej pod hasłem Uzależnia mnie tylko sport. Również mieszkańcy powiatu kępińskiego licznie stawili się w miejscowości Perzów, aby wziąć udział między innymi w rodzinnych biegach i pokazać, że uzależnieni są jedynie od sportu.
Dzisiaj jesteśmy świadkami biegów, biegów rodzinnych. A oprócz tego mamy przygotowany świetny festyn, świetny piknik przez władze Perzowa. Biegi rodzinne biegają i dzieci, i dorośli. Walczymy z uzależnieniami, walczymy dzięki inicjatywie samorządu województwa wielkopolskiego. Mamy już trzecią edycję tych, tych biegów i za każdym razem mamy więcej osób. Ideą całej tej akcji jest, żeby integrować zarówno dzieci, jak i dorosłych. Na początku każdego biegu zawsze startują dzieci, dobiegają do swoich rodziców czy też opiekunów, przekazują im symboliczną pałeczkę sztafetową, po czym startują rodzice, którzy biegną już ten dystans właściwy. Po dobiegnięciu do mety robimy klasyfikację ogólną.
Celem kampanii Uzależnia mnie tylko sport jest promowanie profilaktyki i dbania o swoje zdrowie. Mieszkańcy, którzy przyłączyli się do akcji, mogli uzyskać informacje dotyczące między innymi właściwego odżywiania się, pozytywnych efektów aktywności fizycznej i życia bez uzależnień. Z tej okazji organizatorzy przygotowali specjalny dekalog.
Nasze doświadczenie, czyli już doświadczenie samorządu województwa wielkopolskiego, trzecia kampania pokazuje, że za każdym razem mamy coraz więcej osób i myślę, że to jest jedyna właściwa idea, żeby po pierwsze promować sport, a po drugie przez ten sport walczyć z uzależnieniami. Już od najmłodszych lat pokazywać dzieciom, że lepiej bawić się na świeżym powietrzu, niż sięgać po, po używki.
Jak mówi wójt gminy Danuta Froń, oprócz tego, że kampania wpływa na zwiększenie świadomości odnośnie szkód wynikających z używania alkoholu i innych środków psychoaktywnych, powoduje również, że z domów wychodzą całe rodziny, które chętnie biorą udział w aktywnym wysiłku fizycznym. Dla wszystkich inicjatyw promujących zdrowie, sport i aktywne spędzanie czasu wolnego gmina Perzów będzie zawsze otwarta. Do sportu zachęcali także lokalni parlamentarzyści.
To, co właśnie widzimy tutaj w Perzowie po raz kolejny, wskazuje na to, że takie inicjatywy są niezwykle potrzebne, żeby integrować społeczność lokalną, ale by zaszczepiać to uzależnienie od sportu od najmłodszych lat.
Niesamowite to, co dzisiaj zobaczyłam, ponad dwieście osób biega.
I co najważniejsze, biegają całymi rodzinami. To jest coś wspaniałego, tym bardziej, że ponad dwieście uczestników w tak małej gminie jak Perzów potrafiło się świetnie bawić i osiągać świetne wyniki. Urząd Marszałkowski w Poznaniu no, wymyślił rzecz niebywałą moim zdaniem, bo zatacza te biegi, zataczają przecież krąg w całej Wielkopolsce. Ilu łącznie uczestników to już tysiące, prawda? Więc jak najbardziej jest pochwała tego i mam nadzieję, że będzie to kontynuowane, bo to nie tylko bieganie, to chodzi o cały zdrowy styl życia, o zdrowe odżywianie się. To są wspaniałe wzorce, które trzeba zaszczepiać młodym ludziom, zwłaszcza młodym ludziom.
Bieganie to jedyny sport, który uprawiać może praktycznie każdy, niezależnie od wieku i, co warto zaznaczyć, najtańszy, bo do rekreacyjnego biegania nie potrzeba specjalnych butów. Wystarczą chęci i chwila wolnego czasu. Tak do aktywności zachęcali również uczestnicy akcji.
Fajna zabawa. Nawet kawałek przebiegnąć pięćdziesiąt metrów jest i naprawdę dzieci się cieszą. Jest bardzo fajnie.
Dla własnej aktywności, zwłaszcza gdzieś po pracy, nie wiem, ruszać się, a przede wszystkim dla dzieci, wziąć ich, wyciągnąć przy zabawie z nimi. To jest chyba najlepszy sposób na to wszystko. Biegam, biegam też, właśnie staram się właśnie gdzieś z dzieciakami wychodzić, coś przynajmniej im jakoś to po trochu, po trochu wdrażać i tak przy okazji gdzieś tam ta kondycja wchodzi. Rano wstajesz, wstaje się z pełną energią, kawa w sumie nie jest potrzebna, także no jakoś cieszy się człowiek tym życiem, dostrzega jakieś takie najmniejsze plusy, same pozytywne rzeczy.
Warto biegać, dlatego że to wpływa na dobre samopoczucie, na kondycję każdego człowieka. Tak? Ten czas dzisiaj zabijany jest przez media społecznościowe, przez smartfony, przez laptopy, internet i tak dalej, i tak dalej.
Będziemy teraz mieli troszkę przerwy na część artystyczną. Występ Straży Pożarnej, a następnie będzie wręczenie nagród w konkursach.
Także odpowiednia organizacja czasu wystarczy, aby zacząć biegać. To zaszczepianie biegania już się zaczęło, poczynając od tych głównych, większych ośrodków, od dużych maratonów i schodząc coraz na niższy szczebel. Nie tak dawno w sąsiedniej gminie odbył się bieg o Kłodę w Dziadowej Kłodzie. Jest to bieg terenowy, przełajowy. Nie uczestniczyłem co prawda, ale szczytny cel.
Z początku biegłem dosyć tak, nie na całą, no, no nie na całą siłę, tylko może sto metrów przed końcem już na ile miałem sił biegłem. Przeciwnicy byli bardzo dobrzy, lepsze poczucie humoru, kondycja lepsza.
Już biegam któryś raz z kolei, bo w tamtym roku też to było w Perzowie i w innych gminach i było bardzo fajnie. Zdrowie, kondycja, to jest najważniejsze. Bo sport to uzależnia. Pierw córka biegała, później syn, no i teraz ja trochę zaczynam.
Ponadto w akcję zaangażowali się również sportowcy, którzy na swoim koncie mają ogromne sukcesy.
Każdy gdzieś w dzieciństwie zaczyna od tego, od, od biegania, od grania z chłopakami na podwórku. Teraz akurat aktualnie mam wakacje. Zostałem tutaj poproszony, zaproszony jako gość O to, by być ambasadorem tego, tej akcji, dlatego tym bardziej, że mam wolny czas, skorzystałem z tego, bardzo chętnie tutaj przybyłem, też, też pochodzę z tych regionów, dlatego, dlatego, dlatego też tutaj jestem.
Na uczestników rodzinnych biegów czekało wiele atrakcji i niespodzianek. W ramach akcji można również korzystać z między innymi porad psychologów i prawników w zakresie walki z uzależnieniami. Wójt gminy Danuta Froń już dziś zaprasza na kolejną edycję akcji Uzależnia mnie tylko sport i zapewnia, że tak pozytywnie zakręconych osób w jej gminie będzie jeszcze więcej.